Witam was serdecznie, a to jest kolejny farming. I tym razem będzie to seria druga. Dzisiaj ogólnie pokazanie maszyn. Także nie przedłużając, lecimy. Ta mapa ogólnie jest od jednego gościa, także no, linku wam do niej nie dam, ale trudno. Niestety polskich maszyn nie ma. Okej, jesteśmy już w grze. Także to jest Rostelmasz, jak możemy zauważyć. No. Ten Rostelmasz jest ogólnie, ogólnie fajny. Nie wiem, czy on jest oryginalnie w grze, ale raczej, raczej nie. W środku jest wszystko fajnie, elegancko. Gałka się rusza. Proszę bardzo. Dźwięki też są bardzo fajne. Okej, także lecimy do ciągników. I ten jest jednym z najlepszych. Zaraz wam pokażę dlaczego. Widzicie tę gałkę, nie? Tą. I patrzcie się na nią. Właśnie dlatego to mój ulubiony. Dobra, także lecimy dalej. No i kolejny ciągnik. Ten też jest fajny, bo w nim też się gałka rusza. O ta, ta. I teraz <clears throat> zobacz. Proszę bardzo, wszystko ładnie. Dźwięki też są ok.
Także lecimy do kolejnego ciągnika. Okej, już jesteśmy. To jest jeden z najlepszych, drugi najlepszy. Nie licząc tamtego zielonego. To jest chyba zielony, no nie? I w nim też się y, ruszają biegi. O tutaj. Także zaraz... Y, o, i pedały jeszcze właśnie. Także lecimy. O. Ale dźwięki są chyba najlepsze. Ojojoj. Dobra, lecimy do kolejnego traktora. Nie wiem czemu, ale ten ciągnik nie ma kierownicy. Tu akurat się biegi nie ruszają, ale przynajmniej wskaźniki. Dobra. Także <clears throat> to wszystko jest już pokazane. Także lecimy do innych maszyn. Kocham ten dźwięk. Proszę, proszę bardzo. Tu mamy przyczepę. To jest ogólnie wszystko ruskie. Nie ma tu niestety polskich maszyn. To jest w ogóle połączenie Lipinek i Starej Huty z Farminga dziewiętnaście. Tutaj mam przyczepę. Tam jest header do Rostselmasza. I tutaj kosiarka, która musi się wywalić, bo inaczej nie ma opcji. Mapka jest ogólnie bardzo fajna. Fajny, fajny klimat. Tutaj, tutaj za mną, ten zaczep jest od siewnika. Jak mówiłem, polskich maszyn nie ma, co. Powtarzam chyba, chyba trzeci raz. Coś mi się tak wydaje. O proszę.
Dobra, nieważne, on tak będzie. Tu kultywatorów z modów akurat na tej mapie nie ma. Dlatego wziąłem, y, zaraz wam pokażę który. I tu już, jak widzicie, są nowe zakładki. Tutaj, stąd, to jest ten pierwszy. Dobra. Opryskiwaczy nie mam. Siewnik to jest o właśnie ten. Innego z tej mapy nie ma. Kosiarki to jest ta. Yy, co jeszcze? Jeszcze prasa. Jej akurat nie mam, bo mnie <laughs> nie stać. Samochodu nie ma z modów. Dobra, reszta już jutro. Albo jeszcze dzisiaj. Także do, do zobaczyszka. I